Witam Państwa wszystkich serdecznie, Marzena Gwoździk, z miłością do życia. Mili Państwo, dzisiaj chciałam Państwu zaprezentować program poświęcony tym, czym się głównie zajmuję i w jaki sposób mogę Państwu pomóc, bądź wspomóc organizm, odporność jego, czy również leczenie akademickiej medycyny, jako wspomożenie oczywiście. Ponieważ w dzisiejszych czasach mamy co? No mamy wiele różnych dolegliwości, wiele chorób, dużo więcej niż lat temu, trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, tak? Jest to wszystko spowodowane żywnością, z deka, że tak powiem, dużo, <laughs> bardzo mocno zatrutą. No niestety mają niewiele w swoim składzie, czy warzywa, czy owoce, czy mięso, natomiast mają wiele pestycydów i chemikali. A również to jest spowodowane zatrutym powietrzem i zatrutą wodą. A większość ludzi, którzy są bardziej świadomi, zaopatrują się w systemy oczyszczania wody i w systemy oczyszczania powietrza, jeżeli jest to potrzebne, w zależności w jakim klimacie, w jakim regionie, w jakim kraju, miejscu żyją, tak? Mili Państwo, tak jak są urządzenia do diagnostyki na poziomie fizycznym, czyli urządzenia kwantowe na poziomie fizycznym. To są na przykład urządzenia takie jak rezonans magnetyczny, jak R T G, czyli prześwietlenie, jak tomograf komputerowy, jak ultrasonograf, tak? To są urządzenia dla przykładu, urządzenia kwantowe na poziomie fizycznym, czyli one mają za zadanie sczytać drgania częstotliwości prawidłowe tkanek, organów. Jeżeli one są nieprawidłowe, to lekarz Akademii Medycznej co robi? Taki lekarz szczytuje, odczytuje ten wynik w postaci na przykład guzów, torbieli, cyst i na podstawie takich wyników wysyła pacjenta na dalsze badania według tego, w jaki sposób został nauczony. Następna rzecz, i to wszyscy znamy, że to są medyczne urządzenia kwantowe, lecz tak jak powiedziałam, na poziomie fizycznym, czyli musi już coś być, tak, żeby można było to sprawdzić, żeby zobaczyć, żeby, żeby potwierdzić, że to jest. Ja pracuję na urządzeniu kwantowym, również medycznym, tyle że urządzenie kwantowe na poziomie komórki. Tamte urządzenia, o których mówiłam, na poziomie fizycznym, mają za zadanie Podczas lekarze akademiccy leczą objaw, skutek, nie leczą przyczyny. Natomiast <clears throat> urządzenia kwantowe, takie jak ja, na których ja pracuję, są to urządzenia na poziomie komórki. Zanim choroba wystąpi w tkance, już biorezonans magnetyczny pokazuje, co się dzieje w organizmie, zanim ta choroba wystąpi. A jeżeli ona wystąpi, to co? Biorezonans magnetyczny szczytuje drgania i częstotliwości, e, przyczyny tego, jak i również zalecenia, co trzeba z tym zrobić na poziomie przyczyny, nie objawu skutku. Interesuje nas przyczyna, tak? I y, na jakim ja to urządzeniu pracuję? Jestem diagnostą biorezonansu magnetycznego na, z dyplomem medycyny komórkowej drugiego stopnia i medycyny molekularnej. Ja pracuję osobiście na D N A, na D N A klientów, czyli na przykładzie z włosów, paznokci, najlepsze, najsilniejsze mają częstotliwość. Ja pracuję na, e, wykorzystując diagnostykę N L S, Biophilia Tracker X trzy cztery D N L S lub e, Hunter czterdzieści dwadzieścia pięć trzy D N L S. Analiza inaczej obciążeń i patomorfologii. Co takiego diagnozuje? Diagnostyka na wyposażeniu mojego gabinetu jest stanu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Najnowsza i najbardziej zaawansowaną mam wersję sprzętową skanera N L S Biophilia Tracker X trzy cztery D z najnowszą wersją oprogramowania i komorą, proszę Państwa, do właśnie terapii na odległość oraz najnowsze oprogramowanie Hunter cztery zero dwa pięć trzy D N L S. To zaawansowane, <clears throat> proszę Państwa, nieinwazyjne urządzenie diagnostyczne do badań fizycznych i analizy wykorzystujące rezonans fal świetlnych do skanowania i wykrywania stanu funkcjonalnego organizmu ludzkiego. Świetnych, proszę Państwa, do śledzenia właśnie stopniowo powstających anomalii w tkance, w komórce, w chromosomie, w helisie D N A, molekule lub całym organie. Biophilia Tracker X trzy cztery D N L S ma skanowanie na poziomie komórkowym. Jest to najwyższa dokładność ze wszystkich urządzeń N L S. Nieporównywalna dokładność skanowania od dziewięćdziesięciu sześciu procent do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent.
Skanowanie rezonansu biologicznego, dokładna analiza wszystkich organów i komórek. Czakry, aury, analiza, analiza meridianów, analiza żywności, analiza emocjonalna, analiza krwi, wskaźniki minerałów, witaminy i substancje podobne do witamin, przeciwutleniacze, alopatia, witaminy i minerały, pierwiastki śladowe, wspólne mikroelementy i inne. Funkcja wykrywania w ciele dysfunkcji, różne części ciała do wyboru i do testowania, jak sobie Państwo życzycie. Wykrywalny system ma dwanaście dużych systemów, setki organów i gruczołów. A funkcja wykrywania w ciele dysfunkcji, różne części ciała do wyboru i do testowania. Wykrywalny system dwunastu dużych systemów, setki organów, gruczołów, komórek, wszystkie układy komórki i organy naszego całego organizmu. Mam możliwość do sprawdzenia cały układ sercowo-naczyniowy, cały przewód pokarmowy, cały układ moczowo-płciowy, cały układ mięśniowo-szkieletowy, układ oskrzelowo-płucny, układ endokrynologiczny, wzrok i słuch, układ nerwowy, biochemiczną analizę krwi, które są odbiegające na przykład od normy, oraz stany patologiczne w krwi. Ocena poziomów hormonu nadnerczy, przysadki, trzustki, tarczycy. Tysiące chorób składają się na raport prognostyczny na całym ciele. Jest ich aż sto dwadzieścia tysięcy częstotliwości, zapewnia dokładną co? Analizę, detekcję. Ponad pięć tysięcy e, testów widmowych. Skanowanie cztery D może być automatyczne, głębiej skanować ciało, aby analiza patologii była bardziej dokładna. Dogłębne mam skanowanie chromosomów D N A i R N A, wykrywanie bakterii, wirusów, pasożytów, grzyby, inaczej helmity, jak na przykład gronkowce i paciorkowce, lamblioza, rzęsistki, chlamydie i tak dalej. Jednak, jednak mniej dokładnie niż diagnostyka H R V lampą plazmową, ale za to dokładnie wykazuje, wskazuje mi miejsce występowania problemu. Diagnostyka biofilia, tracker trzy, cztery D N L S, analiza pod kątem. I teraz analizę robię pod kątem patomorfologii, czyli chorób inaczej, dolegliwości, analizy toksyn i metali ciężkich w organizmie. Następnie jakie zioła, minerały, jaka litoterapia na to jest wskazana, następnie biochemię całą, homeostazę, aurę, czakry, czyli meridiany, energetykę całego organizmu, homeopatii, jakie są wskazane, Jakie alergie występują? Terapia biorezonansowa dla osoby dorosłej składa się z minimum dwóch do trzech godzin zegarowych. Minimum. W skład każdej terapii wchodzą odtruwanie narządów wewnętrznych, czyli detoksykacja narządów wydalniczych, usuwanie blokad bioenergetycznych. Co to jest? Elektrosmogu, blokady geopatyczne, <clears throat> promieniowanie radioaktywne i blizny. Akupunktura bezigłowa i regulująca i odblokowująca meridiany, przywrócenie równowagi fizjologicznej i metabolicznej ciała, wzmocnienie układu odpornościowego, pobudzenie układu krwionośnego, naprawa, proszę Państwa, tkanek i łagodzenie bólu. Najczęściej mam klientów, którzy proszą o złagodzenie bólu i oczyszczenie organizmu, oczyszczenie z patogenów biologicznych. A jakie choroby można diagnozować i leczyć tym biorezonansem, na którym ja pracuję? Ano, można alergię, astmę, katar sienny, afty, zapalenie zatok czołowych i szczękowych, proszę Państwa, borelioza i koinfekcje, czyli babeszioza, bartonella, nerwice, bezsenność, depresję, migreny, bóle, wysokie ciśnienie, choroby skórne, takie jak na przykład trądzik, atopowe zapalenie skóry, łuszczyca, na przykład schorzenie jelit i układu trawiennego, candida i inne obciążenie grzybami, kandidoza, zaburzenia układu ze strony moczowo-płciowego, zapalenia i bóle stawów i kości, choroby układu wewnątrzwydalniczego, choroby układu krążenia, choroby układu wewnątrz, tak jak powiedziałam, wydzielniczego, zaburzenia koncentracji i równowagi, zaburzenia wzrokowe, mgła przed oczami, tak zwana, zapalenie spojówek, nałogi, na przykład terapię antynikotynową, detoksykację organów, choroby wątroby i przewodów żółciowych, wirusowe zapalenie wątroby A, B, C, D i inne. A jakie są najważniejsze, proszę Państwa, zalety zastosowania terapii biorezonansowej? To jest oczyszczenie z patogenów biologicznych i chemicznych, pasożytów, bakterii, wirusów, grzybów, tak, boreliozy i innych. Oczyszczanie z patogenów biologicznych i chemicznych, pasożytów. Jeszcze raz przypomnę, bakterii, grzybów, wirusów, boreliozy i innych. Odtruwanie organizmu z toksyn. To jest bardzo ważne. Metale ciężkie, zanieczyszczenia środowiskowe, obciążenia antybiotykami, pestyca-, pestycydami, a szczepionkami, usuwanie blokad bioenergetycznych, to co mówiłam już wcześniej, odczulanie i likwidowanie alergii oraz nietolerancji pokarmowych.
usuwanie blokad toksyn poszczepiennych, wzmacnianie układu odpornościowego, wsparcie organizmu przed i po operacjach, ciężkich chorobach, pobycie na przykład w szpitalu, łagodzenie objawów menopauzy, regulację funkcjonowania zaburzeń organów wewnętrznych, odczulanie i likwidowanie alergii oraz nietolerancji pokarmowych. To, co już wcześniej Państwu mówiłam. Uspokojenie i redukcja stresu, redukcją celulitu i wspomaganie odchudzania. Tym wszystkim zajmuję się ja jako diagnosta na biorezonansie, pracując na biorezonansie magnetycznym, tak jak Państwu wcześniej powiedziałam. Gorąco zachęcam do takich badań. Dlaczego? Bo mamy w domu na przykład samochody, kupujemy piękne wozy, kupujemy sprzęty A G D, R T V i jeżeli płacimy za to dość drogo, to proszę Państwa, to jest normalne dla nas, że to serwisujemy, prawda? Czyli jeśli mamy dobre auto, to serwisujemy. Po co go serwisujemy? Po to, żeby robić przegląd i nie dopuścić do tego, żeby nam się samochód rozleciał i żeby ta naprawa kosztowała dużo, dużo drożej, prawda? Natomiast um, jak my siebie mamy serwisować, to się śmiejemy. O, przecież ja zdrowy jestem, zdrowa jestem, nic nie czuję. Szanowni Państwo, większość patomorfologii to w organizmie jak się coś dzieje, to się nie czuje. Się czuje dopiero, jak już dochodzi na poziomie fizycznym. Wtedy leczenie jest drogie i długie. No i co? Bolesne, bardzo często również bolesne. Aczkolwiek można zapobiec temu wszystkiemu. W jaki sposób? Wystarczy raz na rok serwis sobie zrobić, zbadać sam organizm na poziomie komórki, co się podoba, co się szykuje w danym organie i jeżeli nie, za, nie będę zapobiegać temu w odpowiedni sposób, to co? No to dojdzie do patomorfologii, do choroby. A można temu, proszę Państwa, zapobiegać. Zgadza się? Dlatego gorąco zachęcam do sprawdzania siebie w gabinetach biorezonansu magnetycznego. Gorąco zachęcam do współpracy ze mną, do tego, że możemy wspólnie współpracować i pomagać sobie. W jaki sposób? Ja dokładnie, tak jak powiedziałam Państwu przed chwileczką, sprawdzam cały organizm, czyli robię skan szczegółowy, dokładnie wszyściutko. Ja mówię jak pod mikroskopem elektronowym. Każdą kosteczkę sprawdzam, każdą komórkę, każdy organ, przecięcie synaps, przecięcie plemników, nasienie, wszyściutko, komórkę jajową, wszystko sprawdzam i Sprawdzam, co się dzieje w organizmie, zalecenia robię, pełną dietetykę według D N A, a nie według grupy krwi, według D N A, po to, żeby klient nie wracał później jojo <laughs> i schudł i za chwileczkę jeszcze był grubszy niż zaczął się odchudzać, czyli pracować nad sobą, tak? Zalecam, jakie ćwiczenia można robić, czego nie. Jeżeli potrzeba się zgłosić do lekarza, to robię w zaleceniach, zapisuję, do jakiego lekarza, jakiej specjalizacji należy się udać i jakie badania poprosić, żeby były zrobione. Jeżeli dana osoba bierze leki, potrzebuje wiedzieć, jakie leki są przyjmowane, w jakich dawkach i jak długo są stosowane. I wtedy możemy popracować, żeby pomóc jako wsparcie medycyny konwencjonalnej, na przykład cukrzycy, którzy biorą insulinę, żeby nie brać do końca życia tej insuliny. A dlaczego to w przyszłości będę mówiła? A dlatego, że należy spowodować, żeby jak oczyścimy organizm, wszystkie komórki jak się oczyszczą w sposób naturalny, łagodny e, i dokarmione zostaną, to organizm sam pięknie się odnawia, dlatego że my, Państwo, jesteśmy w każdy z nas. Każdy z nas ma tą możliwość od wszechświata, od Pana Boga, jak mówię, że wszystkie komóreczki pięknie się odnawiają. Jeżeli ona jest uszkodzona, to ona odnawia się w formie uszkodzonej cały czas, tak? I ta choroba się pogłębia. Natomiast jeżeli my ją oczyścimy, jeżeli my te komóreczki dokarmimy, to one zaczynają co? One zaczynają się pięknie odnawiać już w sposób pierwotny, tak jak się narodziliśmy. W sposób pierwotny, ten, który nas obdarzyła natura. I o to nam właśnie chodzi, żeby jak najdłużej być zdrowym, szczęśliwym, radosnym, uśmiechniętym, a co za tym idzie, proszę Państwa, no jak mówię, w zdrowym ciele, zdrowy duch, ale z drugiej strony, jak popatrzymy na to, to w zdrowym duchu jest zawsze zdrowe ciało. Jak człowiek jest zdrowy, to jest szczęśliwy, a jak jest szczęśliwy, to jest zdrowy. Możemy się tego wszystkiego nauczyć i dowiedzieć, jak sobie pomóc w sposób bardzo prosty i zrozumiały. Chciałam dzisiaj Państwu zaprezentować, a zachęcam oczywiście do oglądania moich filmików, moich programów. Tak jak wcześniej powiedziałam, nie jestem profesjonalistką w nagrywaniu <laughs> tego rodzaju filmów. To jest dopiero mój początek, także jeżeli będziecie mieć Państwo jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu ze mną na WhatsApp. Mój numer telefonu za chwileczkę będzie podany. Chętnie służę podpowiedziami, informacjami. Jestem otwarta. Jeżeli będziecie chcieli Państwo jakiś temat specjalny, o którym chcielibyście, żebym powiedziała, oczywiście napiszcie również w komentarzach. Napiszcie w komentarzach, czy Wam to się podoba, czy nie podoba, czy jesteście zainteresowani, czy nie zainteresowani, czy to jest bzdura, czy to jest mądre, <laughs> czy nie. To będzie dla mnie dodatkowa wiedza, co mam robić, w jakim kierunku iść, jeżeli chodzi o nagrywanie tego rodzaju filmików. Dziękuję uprzejmie, życzę wszystkiego dobrego i wszelkiej pomyślności. Z miłością do życia, Marzena Gwoździk.